A, to i Piłat był w zmowie z Jezusem Chrystusem. W zmowie tej wielkiej mistyfikacji. No bo przecież on decydował o tym, że Jezus poniesie śmierć. Poniósł śmierć krzyżową, bo tego domagali się Żydzi. Była to dla nich śmierć o najwyższym poziomie upokorzenia, nie dlatego, że to było cierpienie, bo tak samo myślę boli kamienowanie, ale dlatego, bo wskazywała ona na najgorsze winy i była rodzajem tortury wymyślonej przez okupujących ich kraj pogan. Piłat nie reprezentował prawa żydowskiego, tylko imperialne, dlatego kazał Jezusa początkowo wychłostać, pamiętasz? Zresztą po takiej chłoście tu naukowcy mówią jednym głosem, że człowiek najczęściej po prostu umierał. A nasz Pan miał jakimś dziwnym trafem jeszcze siłę, aby nieść krzyż. Po chłoście Żydzi nadal nalegali i krzyczeli na krzyż z nim. A Piłat nie mógł zastosować nieadekwatnej kary do czynu, bo reprezentował prawo, więc znalazł wytrych w postaci pytania. I zadał to pytanie Jezusowi, czy jesteś królem? Jezus odpowiedział, ja jestem. I tu pojawiła się furtka i możliwość podpięcia Jezusa pod zdradę polityczną i konkretny paragraf. Piłat chciał nawet uwolnić Jezusa, ale wystraszył się, gdy usłyszał zarzuty Żydów, że nie jest przyjacielem cesarza. Bał się utraty stanowiska. Znalazł więc paragraf, gdy dano mu człowieka. Temat zamknięty. Tak przynajmniej uważam.